Ostatnie zadanie zamknięte z tego tematu. Do rozwiązania mamy zwykłe równanie z wartością bezwzględną. Liczba różnych pierwiastków równania jest równa. Ja przypomnę tylko, pierwiastek równania to jest dokładnie to samo, co rozwiązanie równania, czy miejsce zerowe jakiejś tam funkcji, jeśli w ten sposób to rozważamy. Jak to zrobić? Najprościej byłoby rozważyć dwa przypadki. Mamy x minus cztery w wartości bezwzględnej, więc rozważmy jeden przypadek, kiedy to nasze x minus cztery będzie większe bądź równe od zera, czyli wszystko, co siedzi w środku w wartości bezwzględnej, jest nieujemne, zatem opuszczając wartość bezwzględną nie będziemy zmieniać znaków, czyli tak, przekształćmy to delikatnie, czyli dla xów większych bądź równych od czwórki nie zmieniamy znaku, opuszczając wartość bezwzględną, czyli nasza wartość bezwzględna z x minus cztery będzie wtedy równa po prostu x minus cztery. I to jest pierwszy przypadek rozważany, a drugi rozważany przypadek będzie taki, że to x minus cztery będzie mniejsze od zera. I wtedy, oczywiście dla xów mniejszych od czwórki, będziemy mieli taki scenariusz, że ta wartość bezwzględna z x minus cztery będzie musiała zmienić znak po usunięciu wartości bezwzględnej, czyli będzie minus x plus cztery. I takie dwa przypadki sobie rozważamy. No to jedziemy. Zapisujemy tak. Pierwszy przypadek trzy x dodać x minus cztery równa się zero. trzy x plus x to jest cztery x, minus cztery równa się zero. Czwórka na drugą stronę, cztery x równa się cztery. Dzielimy wszystko przez cztery obustronnie i wychodzi, że x jest równe jeden. I teraz tak. Skonfrontujemy to oczywiście z dziedziną. Miały być xy większe bądź równe od czterech. W tym przypadku tak założyliśmy. No to x nie może być jedynką, czyli nie należy do dziedziny i odrzucamy tę opcję. I idziemy do drugiego przypadku i tutaj rozwiązujemy. W drugim przypadku będzie nasze równanie wyglądało tak. trzy x minus x plus cztery, bo zmieniamy znaki, równa się zero. trzy x minus x to dwa x, dodać cztery równa się zero, więc dwa x po przerzuceniu czwórki na drugą stronę będzie równe minus cztery i dzielimy sobie przez dwa, więc x będzie równy minus dwa. Konfrontujemy z dziedziną. X miały być mniejsze od czwórki, wyszedł x równy minus dwa, więc się zgadza, należy do dziedziny, spełnia nasze założenie i to jest jedyne rozwiązanie, czyli zaznaczamy odpowiedź B. Mamy jeden pierwiastek takiego równania.